Cześć, witam serdecznie, witam wszystkie zodiakalne i nie tylko zodiakalne lwy. Także kochani, siadajcie, będzie przesłanie anielskie i zobaczymy, co Was czeka przez cały, calutki Boży tydzień. Um, tutaj jest wszystko tylko ustawię i już zaczynamy. Oczywiście tak, przesłanie anielskie, jeszcze karta, to jest bardzo dobre, ponieważ zobaczymy, co najczęściej dany znak powinien robić w tym tygodniu. A poza tym mi się wydaje, że powinniście być zadowoleni z tego powodu, że każdy znak teraz, dzisiaj ma akurat swój horoskop. Także nie musicie przysłuchiwać niczyjego, tylko wy jesteście sami. Sami najważniejsi. Czekajcie, jeszcze tu jedno kliknięcie i już do Was idę. Moje kochane lwy, zobaczymy, co u Was tutaj w tym tygodniu będzie. No, bierzemy sobie. Nie te, tylko te. No i będziemy tasować. Mam nadzieję, że lwy gotowe, bo jak jesteś ze mną, to jest w ogóle jest bardzo dobrze, bo jest na bieżąco wszystko. Lew. Ten tydzień. Zobaczymy, jaki będzie tydzień dla lwa. Czekajcie, te karty muszę przesunąć, bo widzę, że się bardzo rozwaliłam <laughs> z tymi kartami. Lew, skup się, zobaczymy, jaki będziesz miał tydzień. Karty są gotowe, bo ja tasowałam. Dobrze, co dobrego do lwa idzie w tym tygodniu? Na czym powinien się skupić lew? Czego powinien unikać w tym tygodniu, czego nie robić? Co w miłości u lwa? Co w pracy? I rada. I jeszcze weźmiemy tu od dołu, zobaczymy, bo co tu jest ważnego. Jeszcze przesłanie anielskie dla lwa. Przesłanie anielskie dla lwa. I jeszcze karta, co powinien lew, lew w tym tygodniu najczęściej robić, co jest dla niego potrzebne. Lew, lew. Ok. Odpoczywać. Dobra, kochani. I tak, lew zodiakalny. Tutaj. Tak, co dobrego do Ciebie idzie, że w końcu zdecydujesz, bo widzę, że stoisz przed jakimś wyborem, nie możesz się zdecydować od dłuższego czasu. Wybierasz, zastanawiasz się, tak, a może to, może tamto, a, a może jeszcze to? O, tu fajnie coś jest, tu też jest fajnie, nie wiem co. Tutaj się zdecydujesz, w końcu obierzesz jedną drogę, jedną osobę, jeden kielich, jedną misę. Podniesiesz, sprawdzisz, co to jest. Bez tego takiego z daleka zastanawiania się, co chcę wziąć. I się zdecydujesz w końcu. To jest bardzo dobre. To jest dobre u Was. Na czym powinniście się skupić? Że u Was jest szansa coś tutaj posadzić, posadzić w cudzysłowie oczywiście, Żebyście z tego, kochane lwy, mogły korzystać w przyszłości po prostu. Teraz skup się na tym, że ty masz coś, znalazłeś jakieś ziarenko w nawiasie, które wystarczy, że wsadzisz, urośnie coś pięknego z niego. Może masz jakiś pieniążek dodatkowy, możesz gdzieś ulokować. Może dostaniesz profity fajne. Skup się, zaglądnij, popatrz naokoło siebie. Jest coś, z czego możesz naprawdę y, potem fajnie korzystać w przyszłości. Może jakaś relacja, może jakaś osoba warta twojej uwagi. Co świetnie potem będziesz widział, że y, masz, wiesz, z tego radość, tak? Bo tutaj to jest po prostu brama. Karta Asa, zobacz, kasa, karta Asa Pentakli umożliwia ci otwarcie różnych drzwi, tylko wystarczy przejść, skorzystać. Zainwestować w to, tak? I teraz tak. Czego nie powinniście robić, na co uważać, na taką, na taką właśnie energię takiego polotu, takiego, że chcę to zrobić, nie będę o tym myśleć, bo tutaj ja myślę, że może o to chodzi, że u was coś fajnego by było na lata, wiesz, a jak będziesz do tego podchodzić tak za bardzo swobodnie, frywolnie, jak głupiec, możesz zaprzepaścić, jeżeli widzisz, że na przykład pojawi się partner, partnerka, z którym mógłbyś stworzyć fajny związek, a będziesz się zachowywać jak niemądrze, no to stracisz może tę osobę, bo to jest związek, to nie jest flirt, tak? To jakby nie flirtuj, <laughs> nie flirtuj. Też tak samo praca, może się rozejrzyj, gdzieś coś jest na lata, tylko wystarczy się przyłożyć, a nie bierz byle czego, nie wskakuj w to. To tak jakby karta, widzicie, ostrzeżenia, uważaj na to, nie podchodź do wszystkiego tak swobodnie w tym tygodniu. Zobaczcie, kochani, w miłości jest odejście emocjonalne. To znaczy coś ja widzę, że u was jakby się zakańczało między kimś. E, też może, kochani, to jeżeli jesteście singlami, to jest po prostu w miłości tak, że no zostawiliście tą miłość z tyłu. Żyjecie teraz zupełnie na innych jakby falach, tak? Miłość? Oj, nie pamiętam jak to jest. To takie odejście od uczuć, tak? Ale nie fizyczne, tylko odejście takie emocjonalne, że nie czujesz tej miłości. Nie ma tej miłości wielkiej. No ale też może być, że ktoś się odsuwa od ciebie, pamiętaj. Też może być, że ktoś jakby czujesz, że chłód następuje między tobą, lwie, a właśnie, nie powiedziałam rak, nie? Nie, nie. Między tobą, lwie, a tą osobą. Było fajnie, było pięknie, może to przyjaźń i coś się ochładza. W pracy, kochani, wielka zmiana widzę. Ja widzę, że wy byście mogli, lwy, tu coś fajnego zacząć robić, bo tak samo tutaj, jeżeli chodzi o pracę, to jest karta śmierci, to znaczy coś, jakiś zapał do czegoś umiera. Tutaj jest dosłownie coś nowego dla was. Puka do was, coś nowego w pracy.
Ja bym powiedziała, że u Was naprawdę może jest tak, że powinniście e, czas dobry na zmianę. Czy wyjazd, czy zmiana pracy, czy coś, bo tak tu wygląda, wiesz. Czasami jest żal zostawić, bo przy śmierci zawsze żal, ale to nowe jest fajne, rozwijające, potrzebne. To w pracy jest bardzo dobrze. I teraz, kochani, zobaczcie, jaka jest karta rady. Bardzo fajnie u lwów współgra z ósemką buław. Dużo jest bardzo energii buławowej. To ja bym powiedziała, rada jest takiej, że zaczynaj działać. W tej, ja bardziej tutaj czuję w kwestii pracy niż miłości. Po prostu działaj. Chyba że w miłości się ochładza od dłuższego czasu, to też czas działać, ruszysz. Nie będziesz rozpaczać nad czymś, co już się skończyło, albo mleko się rozlało, no to już jakby po nie w czasie, no nie? Także, kochani, tutaj chwytajcie czas, chwytajcie dzień, jeśli chodzi o zmiany. I też może tutaj karta rady do kogoś się odezwać, napisać, bo to też karta komunikacji, powiem Wam, lwy. No i zobaczcie tutaj sobie, co powinniście najczęściej robić, to pozwolić odpocząć swem, swej psychice albo organizmowi, spróbować czasami resetu, tak? Rest, odpocząć, ale też możesz się zresetować, bez samego rest, <laughs> się zresetować. To znaczy tak jakby troszeczkę odpocząć, ale dzięki odpoczynku to potem masz reset swojego organizmu. W sumie jedno z drugim współdziała. Odpoczynek, odpocznij. Wtedy może zrozumiesz sytuację miłosną, a może zrozumiesz sytuację zawodową. Może w ciszy znajdziesz odpowiedź, co masz wybrać. No tutaj bynajmniej dla ciebie potrzebna jest cisza. Nie chaos, samo widzisz zaprzeczenie chaosu, tak? Cisza. W ciszy podejmuj decyzji. Tak tu wygląda. Prawo przyciągania. Każda myśl jest inwestycją, tak? To na pewno. Którą natychmiast, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swoich myśli, na pewno. I napełnienia ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. Kochani, właśnie jak widzicie lwy, inwestuj mądrze w swoje myśli, bo to, co myślisz, zaczniesz przyciągać, a jak będziesz negatywnie myśleć, to będzie takie przyjść, przychodzić do Ciebie. Myśl pozytywnie. Przemyśl tutaj, zobacz, bo tu zmiany są u Ciebie, czuję tu zmiany. Tylko mądrze, po przemyśleniu, tak? Nie pochopnie, nie, nie pochopnie. Wszystko przemyślcie. Ale potem jak przemyślicie, to działajcie, pamiętajcie, bo energia do działania jest. Także, kochane lwy, życzę wam wszystkiego najlepszego. Niech wam